Witam Was serdecznie. Moi drodzy, nagrywam dla Was tutorial, jak wymienić sobie w 1.6 XR rozrząd razem z wariatorami. Dlaczego wymieniamy? Ponieważ je słychać. A dlaczego je słychać? Przeważnie usterką w tych silnikach jest rzadka wymiana oleju. Nie dbacie o to, żeby wymieniać olej na czas i zobaczcie, jakie nagary tutaj powstają. Widzicie? Te nagary powstają tylko i wyłącznie dzięki temu, że olej jest wymieniany bardzo rzadko. Musimy się pozbyć przede wszystkim tego nagaru. Musimy wymienić zawory, wariatory, no i oczywiście od razu kompletny rozrząd. Także my działamy, a za chwilkę Wam pokażę, jak pozbyć się tego tutaj brudu. Bardzo szybko można się pozbyć. Dobra. Słuchajcie, bierzemy sobie taki środeczek, czyli po prostu valve cleaner od Forte. Hop. Zapsikujemy to, co jest brudne. Fajna, gęsta piana, która osiada po prostu na całym tym psikanym elemencie. Hop, zapsikujemy i zostawiamy go tak na 15 minut. Za 15 minut przychodzimy i zaczniemy tutaj działać dalej. No, taki mały efekcik, wiecie. Jedni myją pół naczyń, drudzy piorą połowę prześcieradła, a my czyścimy połowę głowicy. Zobaczcie, jak wygląda teraz głowica. No po prostu można z niej jeść. Jeżeli chodzi o ten środek, odkryłem go 3 lata temu i powiem Wam, mistrzostwo świata. Tak, ja wiem, będziecie zaraz miałkać, że kurde, jakieś Forte, Strorte i tak dalej. Wiecie co, jak jesteście mądrzy, to tylko raz na próbę sobie to weźcie. Wiem, to jest drogie. To kosztuje swoje pieniądze, ale swoje robi. Jeżeli jest drogie, coś musi być dobre. Wypróbujcie. Wypróbujecie? Myślę, że naprawdę powiecie sami, że to jest po prostu szok i niedowierzanie. To po prostu żre na waszych oczach cały ten nagar, cały ten syf. Także dzięki serdeczne Forte za super środek. Pozdro, trzymajcie się.